Skansen w podrzeszowskiej Kolbuszowej stał się miejscem schadzek miłośników dobrej kuchni. Wszystko za sprawą babci Janiny. To właśnie pod jej okiem można nauczyć się przyrządzać potrawy, których próżno szukać we współczesnych książkach kucharskich.
Dzisiaj gotujemy kapustę ziemniaczaną. Jest to pierwszy etap przygotowywania już na kuchni.
Pani Janina Olszowy, autorka wielu kulinarnych publikacji, jest znawczynią kuchni lasowiackiej. Swą pasją do gotowania skutecznie zaraża nie tylko kobiety.
Żona miała w tym uczestniczyć, to miała być dla niej niespodzianka. No ale ponieważ lubię czasem twórczo działać w kuchni, więc się, że tak powiem, wciągnąłem. No i teraz kroję słoninkę, prawda? Bo już sobie wyobrażam, jak będzie wspaniale po prostu smakować z patelni polewana jakimiś tutaj przysmakami.
Takie warsztaty to pomysł pracowników Kolbuszowskiego Muzeum Kultury Ludowej.
Dużo organizujemy imprez w skansenie i jeśli nie ma kuchni regionalnej, to czegoś brakuje. I, i zawsze są takie głosy, że ta kuchnia regionalna jest naprawdę świetna i, i pyszna i ludzie tęsknią za tym.
Na spotkaniach z panią Janiną gotowano już prawie wszystko. Były tradycyjne serowe gomułki, zupa przednówkowa z liści mlecza i szczawiu i bułeczki hamajtanki.
Na przykład e, ostatnim razem był e, barszcz z ogórków. Tak, e, był to bardzo ciekawy przepis z wykorzystaniem e, wody z kiszonych ogórków.
Tym razem babcia Janina postawiła na potrawy z ziemniaków.
Zakwaszamy mocno, żeby ziemniaki się nam były miękkie, a się nam nie rozpadły. Bo na tym cały y, wic polega, że jak ktoś y, przeoczy ten moment, to wtedy robi się prażucha. Chleb stanowił podstawę jedzenia, a jak się okazało, że ziemniaki weszły do kuchni lasowiackiej, nie tylko, w ogóle do kuchni polskiej pod strzechy, to się wtedy okazało, że, że gospodynie intuicyjnie wiedziały, że to jest zdrowe, bo nie były zakwaszone tak organizmy, jak po chlebie, po y, kapuście.
Do wspólnego pichcenia przyłączyła się pani Halina z Kolbuszowej, na co dzień pielęgniarka. Przepisy babci Janiny poleca swoim pacjentom, szczególnie tym z alergią pokarmową.
Chodzę, uczestniczę bardzo chętnie, bo uważam, że można to wprowadzić do codziennego menu. Zdrowe, pożywne, apetyczne.
Babcia Janina dba o to, żeby potrawy przygotowywane przez prababcię nie odeszły w zapomnienie. Jednocześnie ubolewa nad tym, że współczesne gospodynie coraz rzadziej korzystają z gotowych produktów, zastępując je przetwarzanymi.
Jest dobrze, nie ma co psuć.
Takie warsztaty kulinarne w kolbuszowskim skansenie potrwają do października.
Gotują się kacapoły. Pyszne kacapoły.
Majka Rajska, Agroflash Tydzień.